Na nowym odcineczku. A dzisiaj znowu grali z Igorkiem. Hej, Rysiek. Heja. Rysiek, spadłem do lawy. Wiem. Ale o co chodzi? Chciałem się. Musisz mi pomagać. Aha. Daję się! O! O, przejście! Igor, Igor, idź. La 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 la. Wygraliśmy! Leć dalej. Rysiek, spój! Widzisz, Rysiek, jesteśmy połączeni. Ja może to przeskoczę, spróbuję, ale ty się siwisz. Nie jeszcze. Igor, ściągaj mnie! Szybko! Jest! No. Dotknij to. Chodź! Pomocy! Igor mnie porwał! O! Rysiek, co dobre żarty. Jak tu skoczyć? O. A! O, przejście się zrobiło! Jej, robimy dzisiaj 10 leveli. Jak to? Poczekaj, to trzeba tak. Okej, nie wiem, jak to Rysiek to robi. Nie, ja chcę pięciu graczy. Ja teraz. Teraz. Proszę, Rysiek. Wow! Jak ty to robisz? Chodź, Rysiek. Dobra. Rysiek! Chodź. Idziemy razem dzisiaj. La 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 la. Easy level to był. Rysiek? A! Rysiek, co ty zrobiłeś? Zabiłem się.
Ja! Rysiek, nie wygracie! Leć! Chowaj się. Leć! Chowaj się. Leć! Chowaj się. Klatki. Leć! Chowaj się. Próbuję, nie, nie! Sześć graczy dodatkowych. Leć. Schowaj się. Ryś, co ja zrobiłem? Leć! Chowaj się. O, Rysiu się utopił? Leć. Okej, jesteś. A jedno dalej. Ja i go leć! Szybko! Całej prędkości! Chowaj się już. Ja chcę już iść. Leć. Chowaj się. Na telefonie to trudno się chowa. Na kompie. Leć! Schowaj się. Koniec, już jest. Leć. Jest, udało się! Tylko ja zostałem. Ja się boję. Leć, siły! Udało się. Okej. O, parkour. Kurde. Chodź, Rysiek. Okej. Ja pierwszy. Ja teraz. Dobra. Teraz ja. Jeszcze raz. Kurde! Ja teraz! Ale ty dobra, tutaj odejdź. Ja chcę się
To tak rozpierdziela.
Leci się! To ja! Igor? Ja sobie nagrywam na spokojnie. Igor, ty teraz. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du.
Mamy chodź siemo. Dam, dam, mój domek! Ej! Igor, chodź tu! Okej! Patrz, chodź tu. No. Rysiek! Skocz tam. A nie, strzelało się! O! Co to jest? Lawa. A czekaj, Rysiek, tylko ja do ciebie pójdę. Patrz! Patrz, Rysiek, przeskakuj to. Tutaj też. Okej. Rysiek! Przeskocz! Nie! Rysiek, co ty zrobiłeś? Ja nic, ja kliknąłem. Wiem, skocz. Nie mówiłeś. Mówiłem. Nie, ty jesteś pierwszy, ty jesteś dobry to. To dobra! O. Niemożliwe to jest. Co ty robisz, Rysiek? Nie wiem. Ty wyciągnąłeś sobie obejść. O, to jest niemożliwe! Wentylacja się zatkała. Okej. Trochę odejdę. Widział Rysiek. Nie, udało się! Chodź, Rysiek. Nie, jeszcze je. Przeskocz to. A, idź. Nie, udało się. O, ja się boję. Boję się!
A ma być takie trudne? No chyba nie jest takie to. Halt. A no to coś też takie proste. Tak. A, 9 minut. Co to jest? I idziemy od góry. Misiek. Chyba tyle to zrobiliśmy. Patrz. Ja mam chyba wyższy skok. Idę znowu teraz. Jej! Przeszliśmy wszystkie leveli! Tak, wszystkie przeszliśmy. Co teraz? Drugi. Ale ten jest na odcinku, pa, pa, widzowie!